Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym odcinku To było grane i dzisiaj mam dla Was drugą część Parasite Eve w wersji na pierwsze PlayStation. Gdy pisałem, że pracuję nad materiałem, czy tam będę ogrywał materiał, grę Parasite Eve 2, czytałem, że kilka mówiło w komentarzu, że no ta część jest gorsza niż część pierwsza. Ja muszę przyznać, że przy tej bawiłem się świetnie i chyba jeszcze lepiej się bawiłem niż przy części pierwszej. Gra nadal, bohaterką gry nadal jest AYA Brea, która po 3 latach od wydarzeń z części pierwszej pracuje w takim oddziale, który zajmuje się ściganiem tych wszystkich mutantów powstałych na skutek właśnie tych mutacji, tych mitochondriów. No i ona zostaje wysłana do takiego budynku, gdzie właśnie są jakieś podejrzenia, że są jakieś mutanty, a potem przenosi się do pustyni w Nevadzie. Sama fabuła jest niezła, muszę przyznać, chociaż pierwsza część jakby łączyła się z tą książką dzięki wspólnym bohaterom, bo tak naprawdę Parasite Eve pierwsza część powstała jako druga część książki, tak naprawdę. Książka jakby była przed. Natomiast tutaj faktycznie już jakby gra odeszła od tego tematu książkowego. Rozumiem spojrzenie ludzi, którzy twierdzą, że gra się nie podobała, ponieważ pierwsza część Parasite Eve wykorzystywała tak zwane ATB, czyli Active Time Battle, podobnie troszkę jak w Final Fantasy, gdzie mieliśmy pasek, który się napełniał i dopiero gdy się napełnił, mogliśmy wykonać jakiś strzał w zasadzie, bo to ona strzela z pistoletu. Natomiast mogliśmy się swobodnie poruszać po planszy, czekając aż ten pasek się napełni. Była to taka trochę połączenie turówki właśnie z taką walką w czasie rzeczywistym. I w drugiej części z tego zrezygnowano. W drugiej części postawiono całkowicie na walkę w czasie rzeczywistym i to mogło się nie podobać. W pierwszej części było jeszcze coś takiego, co w momencie, kiedy chcieliśmy oddać strzał, pojawiał się taki jakby taka kopuła, która otaczała naszą postać i ta kopuła jakby symbolizowała zasięg naszego strzału. Im lepszy był pistolet, tym ta kopuła była większa. No i oczywiście przeciwnik musiał znaleźć się w środku tej kopuły, aby zaliczyć trafienie. Tutaj z tego zrezygnowano. Dzięki temu gra jest troszkę bardziej dynamiczna. Walki są w czasie rzeczywistym, biegamy, strzelamy, przeładowujemy broń. Jest jakby bardziej to takie szybkie, to myślę, tak bym to nazwał. Nie ma też znanych z pierwszego Parasite Eve przypadkowych pojedynków, to znaczy wchodziliśmy na przykład do jakiejś planszy która była pusta i nagle ekran się tam chyba robił taki w negatywie i pojawiały się stwory, tak? Tutaj widzimy zawsze stwory z daleka i wiemy, że zaraz będzie nas czekała walka, ale oczywiście możemy też zrezygnować i uciec, co też jest w pewien sposób nowością. Powiem Wam też, że pomimo, że bardzo mi się podobała ta część, to jest to część, która napsuła mi masę, masę krwi. Ukończenie tej gry powinno zająć około 6 godzin, mnie zajęło 20. Powodem, dla którego, no zaraz zresztą powiem dlaczego. To jest w ogóle ciekawa sprawa, dlaczego tak się stało. Natomiast dlaczego marka odeszła od tego, co zostało wypracowane w części pierwszej? Po części dlatego, że odeszło z Capcomu kilka osób, które pracowały nad Residentem i przeszli właśnie do Square. I w Square oczywiście zaczęli pracować nad drugą częścią Parasite Eve, wykorzystując te pomysły, te jakieś tam to doświadczenie, które wynieśli właśnie z Residentów. I dzięki temu Parasite Eve 2 jest bardziej podobne do Resident Evil i te podobieństwa widać na każdym kroku. Aczkolwiek muszę przyznać, że w mojej opinii lepiej to wypadło niż Resident Evil. Pamiętajmy, że Parasite Eve pojawiło się no, w Japonii w 1999 roku, ale w Europie w 2000 roku, czyli już w zasadzie w momencie, kiedy następował zmierzch PlayStation 1, bo w 2000 roku też zadebiutowała już PlayStation 2, więc ta gra już była taka, powiedzmy, na samym końcu generacji. Dlatego chyba też nie odniosła jakiegoś większego sukcesu, bo porównując nawet do gier startowych na PlayStation 2, no to widać było, że ta gra już jest niesamowicie archaiczna i tak, no dziwnie, tak? Znaczy, no nie wygląda next-genowo wtedy, że tak powiem. Natomiast gra nadal używa tych pomysłów, które były wcześniej, czyli sposobu sterowania tank control, które niestety jest dosyć problematyczne. Pozostawiono elementy RPG, chociaż tutaj są bardzo delikatne te elementy RPG. Możemy zbierać BP, czyli Battle Points i Experience. Jedne przeznaczamy na rozbudowę, nazwijmy to czarów, bo to jest jakby jej umiejętności tych mitochondrii, które ona ma w sobie, możemy je rozwijać, a drugą rzeczą drugą Battle Points możemy przeznaczyć na kupowanie na przykład amunicji czy lepszej broni. Każdy upgrade naszych mocy powoduje, że mamy więcej tych punktów many, tak to nazwę z braku jakby lepszego odpowiednika, bo tutaj nie ma jakby magii takiej typowej. Natomiast no, mamy nadal jakby kieszeń, w której mamy te wszystkie przedmioty, które nosimy i tutaj jest pierwsza według mnie niesamowita głupota. Otóż oprócz kieszeni, która ma ściśle określoną pojemność, czyli możemy tam trzymać pistolety, amunicję i tak dalej, mamy jeszcze coś takiego, co się nazywa przedmioty osobiste. I te przedmioty osobiste biorą udział i tylko te przedmioty biorą udział w momencie, kiedy zaczynamy walkę, co jest totalnie bez sensu. Dlaczego? Powiedzmy, że masz jakiś pistolet, bierzesz sobie go do rzeczy osobistych, zaczyna się walka, zaczynasz walkę i nie możesz strzelać. Dlaczego? Bo pistolet nie jest załadowany amunicją, więc dlaczego nie możesz tę amunicję masz? Więc dlaczego tej amunicji nie możesz załadować? Ano dlatego, że nie przeniosłeś tej amunicji do rzeczy osobistych, więc wszystkie rzeczy, które masz w kieszeni, są nieważne, tylko ważne są te rzeczy osobiste, które masz aktualnie przy sobie, co jest w mojej opinii totalnie głupotą, bo za każdym razem trzeba pamiętać, żeby na przykład health drinki przenosić do tych rzeczy osobistych, bo potem zacznie się walka i nie będziesz miał nic, tak? Tak samo jest z amunicją. Zawsze, znaczy może amunicji tutaj nie, ale trzeba zawsze załadować pistolet, bo to jest też głupota. W momencie, kiedy przeniesiesz pistolet do rzeczy osobistych, ale nie jest on załadowany amunicją, on jest pusty i w trakcie walki jest on pusty, nie możesz go załadować, więc musisz go załadować amunicją i dopiero przenieść do tych rzeczy osobistych. Totalna, totalna bzdura w mojej opinii i to było niesamowicie irytujące. Nie zliczę, ile razy zapominałem o tym, że powinienem przenieść jakieś tam, oczywiście tych rzeczy mamy jeszcze mniej niż w kieszeni, w tych rzeczach osobistych, tam w zależności od tego, jaką mamy założoną kurtałkę, bo też doszły właśnie takie elementy RPG, jak na przykład różne kurtki, więc tam mamy też mało tych rzeczy. Oczywiście w trakcie gry, w trakcie walki możemy zmieniać sobie broń, ale tylko w obrębie tych rzeczy osobistych, które mamy, więc wiadomo, nie możesz mieć 10 karabinów i 20 fiolek uzdrawiających, bo tam masz chyba z 8 czy tam z 6 tych slotów, to w zależności od tego, jaką masz kurtałkę, więc nie możesz tego mieć za dużo. Więc to jest w mojej opinii strasznie irytująca rzecz i źle to w mojej opinii zaprojektowano. Drugą sprawą, dlaczego gra zajęła mi aż 20 godzin, skoro można ją skończyć w o wiele krócej? Ano dlatego, że grając <laughs> przeszedłem w taki sposób, nieświadomie, od razu mówię, że nieświadomie, nie grałem z opisem, grałem po swojemu i okazało się, że wybrałem najgorszy możliwy sposób przechodzenia gry. Co to spowodowało? Ano to, że stałem się na końcu gry, tuż przed ostatecznymi, nie ostateczną jedną rozgrywką, ale kilkoma pojedynkami ostatecznymi, moja postać była za słaba. Więc próbowałem, cały czas dostawałem baty. Nie pomagało, wiecie, różną broń testowałem i cały czas, cały czas baty, no było to walenie głową w ścianę. Okazało się, że całe szczęście, że w grze można jeszcze trochę pogrindować. Co prawda nie jest tutaj taki grinding jak w grach RPG, gdzie możemy w nieskończoność grindować, tylko w którychś lokacjach wcześniejszych, bo mamy dostęp w zasadzie do wszystkich lokacji w całej grze, nawet pod koniec, są jakby jeszcze pokoje, w których są przeciwnicy i można do nich wrócić, aby pogrindować, więc ja potem całą tą grę, słuchajcie, łaziłem po tych wszystkich pokojach, rozwalałem te wszystkie mutanty po to, żeby grindować punkty doświadczenia, żeby móc podciągnąć Aję do poziomu, w którym by miała szansę w ostatecznej rozgrywce. I teraz głupie jest to, że przez cały ten czas, do momentu, kiedy doszedłem do tej ściany, ani razu nie odczułem, że moja postać jest słaba. Uważałem, że jest w porządku. No, czasami było trudno, ale jakoś sobie dawałem radę. I nagle dochodzimy do ostatecznej rozgrywki. Okazuje się, że jest to betonowa ściana. Dopóki postać nie jest na odpowiednim poziomie, nie masz absolutnie żadnych szans, aby pokonać, a już ostatecznego bossa to już w ogóle zapomnij. Także jest to w mojej opinii dosyć głupie, bo gra... To jest, w kilku grach się tak spotkałem, że przez całą grę masz jakby ten poziom nauki i trudności wzrasta tak w miarę rozsądnie, po krzywej takiej, wiecie, i nagle jest ostateczny boss i do góry leci. I kilka gier właśnie takich się spotkałem i właśnie Parasite Eve 2 jest właśnie taką grą. I powiem wam szczerze, że pod koniec to byłem już tak zirytowany, ostatecznego bossa, pomimo że wykosiłem wszystkich już w całej grze, tam miałem tą postać dopakowaną, ale i tak za mało, bo części bossów, części przeciwników nie pokonałem, bo oni po jakimś czasie zniknęli i się pojawili nowi. Więc jakby umknęło mi trochę tego experience point, słuchajcie, ostatecznego bossa, końcowego. Żeby was nie skłamać, pokonywałem, próbowałem przejść chyba 3 godziny. 3 godziny, słuchajcie, a problem jest taki, że boss ma jakby składa się z dwóch jakby części walk, tak? Jakby pierwsza jest taki podstawowy i potem jest jakiś super ekstra. No po prostu krew mnie zalewała. Mariola przychodziła, ja to bluźniłem po prostu. Mariola, przestań już to grać, bo tu bluźnisz po prostu, że Oliwier słyszy, nie? A ja tu <laughs> prawie tam padem rzucałem. Nie, ale w końcu się udało, słuchajcie, jaka ulga. <laughs> Jak przeszedłem tą grę, okazało się, że i tak zakończenie, które miałem, było jedno z najgorszych, bo potem sobie doczytałem, bo tam jest kilka zakończeń, żeby mieć to najlepsze zakończenie, to trzeba było zupełnie inaczej grać, co innego tam zdobyć, kogo innego uratować. Mówię, ja pierdzielę, mówię, to diabły. W każdym razie, koniec końców oceniam grę jako bardzo dobrą i bardzo fajnie mi się grało i muszę przyznać, że pomysły, które mieli twórcy, pozytywnie wpłynęły na odbiór całości. Lepiej mi się w to grało, bardziej tak dynamicznie, bardziej płynnie.
Bo pierwsza część, muszę przyznać, że miejscami zamulała. Natomiast chciałbym jeszcze zatrzymać się przy jednej rzeczy, mianowicie oprawie. Square jest firmą, która od czasu Final Fantasy wie, jak od pierwszych sekund przyciągnąć graczy do monitorów. Wiecie, w każdym finalu pięknie animowane intro, jak z Pixara i to po prostu mówisz wow i od razu siadasz i oglądasz i zaraz grasz. I tutaj jest podobnie. Square doskonale wiedziało, że trzeba od pierwszych chwil przyciągnąć graczy. Oczywiście mówimy tutaj o grze, która, no tak jakbyście myśleli na przykład o Residencie, ale gra się zaczyna w momencie, kiedy AYA przybywa do tego budynku i mamy taką sytuację, że ona idzie do tego budynku, a kamera za nią podąża. Oczywiście animacja tła jest prerenderowana, trochę jak Fear Effect, ale to i tak już robiło wrażenie, nie? Ona idzie i ta kamera za nią podąża jakby. No super, super sprawa. Wchodzisz do budynku, słuchajcie, i odbicia. Normalnie ray tracing. Oczywiście żartuję, bo tutaj to była po prostu sztuczka, ale tak, w posadzce nie to, że cień, odbija się postać. W oknach czy tam w szybach również postać się odbija. No niesamowite, słuchajcie, czegoś takiego jeszcze w grze na PlayStation nie widziałem. I mówię, no nie wierzę, nie? Oczywiście sztuczka była taka, że i w lustrze, i pod podłogą była po prostu skopiowana ta postać z ruchami odbitymi w lustrze. Podobnie zresztą jak zrobiono chociażby w Metal Gear Solid 2 Sons of Liberty. Wtedy się tak to robiło, tak? Takie odbicia. Nie było jeszcze takiej technologii na tyle i na tyle mocnych konsol, żeby stworzyć odbicia takie jak w czasie rzeczywistym. Po prostu się to kopiowało się to. I to jest bardzo częsty zabieg PlayStation 2 w wielu grach. Właśnie tak robiono, kopiując całe tło, postać i wstawiano na przykład z drugiej strony lustra. Także jak ruszałeś klawiszem w prawo, no to wtedy tamto się ruszał w lewo, tak? I dzięki temu mieliśmy wrażenie, że postać, odbicie postaci się rusza. Także to było dosyć, dosyć ogólnie ciekawe, ale muszę przyznać, że oprawa, właśnie ten moment, kiedy się wchodzi, ta kamera leci, nie? I potem te odbicia i mówisz, ja pierdzielę, ja w 2000 roku jakby ktoś miał PlayStation, to musiał gały na wierzch wypaść normalnie, no po prostu wow, jaka technologia kosmiczna. Oczywiście dzisiaj to śmieszy, ale w tamtym czasie no nie było czegoś takiego. Na konsolach czegoś takiego się nie widziało. Oczywiście gra nadal korzysta z pomysłów Residenta, czyli prerenderowane tło, po którym porusza się trójwymiarowa postać i przeciwnicy, ale i tak uważam, że jeżeli chodzi o wykonanie postaci, no to i tak jest to klasę wyżej według mnie niż w Residentach. Tam były takie postacie mocno klockowate, tutaj te postacie naprawdę są ładnie wykonane, jak nam oczywiście możliwości PlayStation.
Ładnie oteksturowane. No i muszę przyznać, że dobrze to wygląda, naprawdę dobrze to wygląda. No ale tak jak mówię, no tam to była gra pod koniec życia PlayStation, więc wiadomo, że już ogarniali technologię i silniki, i konsole i to wszystko jakby spięło się dzięki temu, że mieliśmy naprawdę bardzo fajną oprawę. Wadą, którą tutaj muszę przyznać jeszcze, która mnie troszkę, może nie tyle mi przeszkadzała, ale troszkę mnie zasmuciła, bo pierwsza część była znana z tego, że były fantastyczne przerywniki filmowe, cutscenki wyrenderowane w 3D, słynne bombardowanie Nowego Jorku, kiedy samoloty leciały przez Manhattan, no to jest absolutny klasyk. Czy tam na początku ta Statua Wolności, kamera wokół niej leci, no to było po prostu niesamowite. Tutaj niestety jest tego o wiele mniej, chociaż gra wyszła na dwóch płytach, ale tych cutscenek jest mniej i muszę przyznać, że pod kątem jakości cutscenek jest gorzej. Pierwsza część miała naprawdę kultowe te cutscenki. Pierwsza zmiana na przykład tego szczura w tego mutanta, to było po prostu wow, to wyglądało już kurna jaka po prostu masakra. Tutaj tego nie ma. Tutaj takie są te cutscenki od czasu do czasu, jest ich mniej, ale nie robią takiego wrażenia w mojej opinii jak część pierwsza. Może dlatego, że już, chociaż no nie, już tak jak mówię, no te patrzę, ja zawsze na gry patrzę pod kątem nie jak w 2022, tylko patrzę pod kątem, jakbym był faktycznie w roku 2000. No to faktycznie tutaj pierwsza część w mojej opinii no wygrywa, jeżeli chodzi o cutscenki. Pytanie, czy dzisiaj warto zagrać, bo Parasite Eve to taki tytuł troszkę zapomniany. Gra w sumie jest trylogią. Trzecia część, Third Birthday, pojawiła się na PSP, gdzie zamieniono to jakby w strzelankę taką... Strzelankę. Myślę, że bym to mógł nazwać strzelankę. I gra w zasadzie po tej części umarła. Po Third Birthday nie pojawiła się żadna odsłona Parasite Eve i nie wiadomo, czy kiedykolwiek jeszcze do tego Square Enix wróci. Natomiast pomysł według mnie, pomysły, które ewoluowały z części pierwszej do tej części, w mojej opinii były świetne i ta część Parasite Eve w mojej opinii jest najlepszą ze wszystkich, z całej trylogii. Znaczy, podobało mi się ogólnie Third Birthday, aczkolwiek jest to bardzo specyficzna gra, ale może kiedyś, może wreszcie się w końcu zajmę tymi grami na PSP i tam trochę też jest tych tytułów, które można by było poomawiać. Natomiast uważam, że druga część z tych wszystkich Parasite Eve wypadła najlepiej i najfajniej mi się w to grało. No ale pytanie, czy dzisiaj warto zagrać? Powiem tak, jeżeli szukacie jakiejś alternatywy do klasycznych Residentów, już przejadły wam się te Jill sandwiche i inne pierdoły i zombiaki, to myślę, że Parasite Eve, druga część szczególnie, jest bardzo fajną alternatywą, która da wam posmak tego Residenta, ale zupełnie z czymś innym, nie z zombiakami, bardziej otwarte tereny pustyni Mojave na przykład tutaj mamy. Oczywiście to wszystko bazuje dokładnie na tym samym pomyśle co Resident, jeżeli chodzi o oprawę, no ale jakby walka jest troszkę inaczej tutaj rozwiązana, więc zdecydowanie polecam. Jest to tytuł, który warto znać. Niestety, tak jak mówię, dzisiaj Parasite Eve jest dość zapomnianym tytułem i troszkę takim, no nie zdobył takiej popularności jak Resident, nie da się ukryć, ale uważam, że gra jest nadal w porządku i nadal warto w nią zagrać. I wiecie, no ja po 22 latach odpalam grę i stwierdzam, że naprawdę mi się w to dobrze gra i chętnie cały czas odpalałem konsolę, żeby przechodzić dalej, no to o czymś to świadczy, że gra jest naprawdę dobra. Także wiadomo, gra się zestarzała, są archaizmy, nie może być inaczej, ale nadal według mnie fajnie się gra, gra jakby zachęca do tego, żeby patrzeć, co będzie dalej i spędziłem na bardzo miłe 20 godzin, chociaż pod koniec gry poziom mojej irytacji osiągnął niestety maksimum. Także polecam z całego serca, bardzo fajna gra na pierwsze PlayStation. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite.pl. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film wygenerowany losowo przez platformę YouTube'a.